Rainbird to jeden z pionierów w branży nadawania, dzięki wynalezieniu zraszacza impaktowego w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Dzisiaj z dumą przedstawiamy rewolucyjny produkt, który jest zwieńczeniem ośmiu dekad innowacji, umożliwiający kontrolowanie systemów nawadniających z dowolnego miejsca o dowolnej porze. Nazywamy go modułem WiFi Link i współpracuje on bezpośrednio z aplikacją mobilną Rainbird. Poprosiliśmy setki wykonawców systemów nawadniających o wkład na każdym etapie rozwoju, aby mieć pewność, że nasz produkt spełnia oczekiwania wszystkich kontrahentów i użytkowników końcowych. W styczniu krótko zaprezentowaliśmy nasz produkt na konferencji dla wybranych kontrahentów Rainbird. Oto opinie niektórych z nich. Wszyscy moi klienci w wieku poniżej trzydziestu pięciu lat pytają o to rozwiązanie. Klienci uwielbiają swoje telefony. Chcą mieć możliwość kontrolowania wszystkiego z daleka. To zupełnie zmienia sposób zarządzania systemami nawadniania. Model konkurencji to tanie białe pudełko. Brakuje mu interfejsu. Rainbird przekształcił sterownik, z którym jestem bardzo dobrze obeznany, i dodali mu możliwość kontrolowania go przez Wi-Fi. Wystarczy podłączyć i już można korzystać. To korzystne rozwiązanie nie tylko dla naszych klientów, ale i dla naszej firmy i działu technicznego. Dzięki temu zaoszczędzimy wiele czasu. Nasze comiesięczne raporty będą gotowe na czas. To sprzęt od producenta, którego dobrze znamy i który oferuje świetne wsparcie. Nie mogę się doczekać, aż pójdę do swoich klientów i powiem: zobacz, co jeszcze możemy Ci zaoferować. Moduł WiFi Link jest bardzo prosty w użyciu. Po prostu umieść moduł WiFi Link w porcie na akcesoria danego sterownika Rainbird i dodaj go do sieci lokalnej. Dzięki temu zyskasz dostęp do sterownika z dowolnego miejsca o dowolnej porze. By oszczędzać wodę, wystarczy uruchomić automatyczne poprawki sezonowe. To pozwala aplikacji Rainbird zbierać lokalne dane pogodowe z internetu i codziennie dostosowywać czas działania sterownika tak, aby dopasować go do zmieniającego się zapotrzebowania danego obszaru. Za pomocą dobrze znanego Ci interfejsu dotykowego Twojego smartfona lub tabletu, następnie zsynchronizuj program ze swoim sterownikiem z biura, podczas podróży lub nawet z domu. Bądź zawsze na bieżąco dzięki powiadomieniom w czasie rzeczywistym z zarządzanych przez Ciebie systemów nawadniania i oferuj najlepszą obsługę klienta przy najmniejszej ilości wizyt. Aby poprawić wydajność Twojego działu technicznego, aplikacja Rainbird umożliwia Ci grupowanie kont klienta, co ułatwia wgląd i umożliwia natychmiastowy dostęp do sterownika poprzez szybkie wysyłanie e-maila do jednego z Twoich techników. Jak widać, moduł WiFi Link to kolejny ważny krok milowy w osiemdziesięcioletnim dziedzictwie Rainbird w oferowaniu innowacyjnych, oszczędzających wodę produktów w branży nawadniania. A my dopiero się rozkręcamy.